Siemanderko, cześć i czołem, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Survival, w którym to oczywiście pokażę wam mój skończony zamek. Co prawda nie umeblowany, ale już skończony z zewnątrz. No, powiedziałbym 95% roboty już odwaliłem, także jest elegancko. Jeszcze tylko zostało mi do zbudowania jedno pomieszczenie na górze i już jest komplecik. Wyjdę na zewnątrz, pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście nowy, piękny dzień się zaczął i po długiej przerwie możliwe, że nagram tylko filmik, w którym pokazuję wam to, co się zdarzyło do tej pory, bo wiele godzin grałem bez nagrywania, samo budowanie i zbieranie surowców, wiecie, i te sprawy. Wszystko oczywiście poszło na zamek i mam nadzieję, że efekt jest zadowalający. Niestety musiałem użyć magii w jednym przypadku, dlatego że prawa część tego zamku, tak jak na niego patrzymy, była niesymetryczna. Krótsza była od lewej strony o kilka bloków i dach wychodził parzysty. Szczyt wychodził parzysty. Musiałem użyć MC Edita, żeby przesunąć zamek w lewo i dobudować tak, żeby było identycznie do lewej strony. No i kurczę, musiałem, naprawdę musiałem, bo inaczej bym musiał zburzyć pół zamku, a to się raczej mijało z celem. Ale tak poza tym to oczywiście wszystko ręcznie zbierane było jak najbardziej w kopalni i w lesie. I powiem wam, że trochę już tego lasu wykarczowałem. Zobaczcie, tutaj sporo i tutaj też całkiem imponujący kawał. Nie widać pni, bo również pnie wycinałem z drzew liściastych, bo one są małe i bardzo długo by się zbierało, wiecie, jakby się tak pnie pomijało. No, ale to przecież żaden problem, prawda? No i zamek wygląda z góry tak na mapie. Teraz jeszcze tylko pozostanie mi dobudowanie tutaj jednej rzeczy, czyli takiego dachu jak jest tu, będzie też dobudowany tu na szczycie, ale to zaraz wam pokażę, o co chodzi. Mam nadzieję, że budynek sam sobie jakoś wam się podoba, że moja praca, bo naprawdę <laughs> wiele godzin mnie kosztowało zbudowanie wszystkiego, tutaj po 4 razy się budowało to samo, wiecie, i tak dalej. No ale czasochłonne to było i efekt, wydaje mi się, jest ok. Teraz tak, na pewno zaczniemy teraz rozbudowywać okolice tego zamku, prawda, czyli farmy, nie farmy, jakieś stajnie, nie stajnie i te sprawy, pola. Ale musimy też zająć się jeszcze dobrym oświetleniem wioski, dlatego że chciałbym, żeby ta wioska w końcu żyła, żeby pracowała, żeby wieśniacy byli w niej, wiecie, żeby mogli sobie śmiało wychodzić z domów, żeby to wszystko było połączone, otwarte, żeby mi się tam żadne zombiaki nie spawnowały. No, trochę pracy na nas czeka, ale z pewnością ta praca Jakoś tam w najbliższym czasie zostanie zrobiona. Teraz tak, jeden z Was, jeden z widzów polecił mi, żebym powiększył tutaj ten balkon nad wejściem. No i rzeczywiście to był dobry pomysł, dlatego że nad tym balkonem można jeszcze jeden balkon zbudować. To dużo lepiej wygląda niż wtedy. Też jest dużo bardziej masywny, imponujący i tak dalej. Tylko zastanawiam się, dlaczego te truskawki tak... Ej, <gasps> Sąsiad! Cześć sąsiad! Sorry, zapomniałem ci cukru oddać. Sorry, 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 już się rozliczę z tobą. Dzięki. No, porobiłem okna, porobiłem już wszystkie klatki schodowe, także tam można już sobie wchodzić na górę z każdej strony, nie ma problemu. Tak, w moim zamku straszy. Jeszcze nikt tu nie zginął, a już w nim straszy, tak jak zresztą wielokrotnie to powtarzałem. Jest bomba, tylko trzeba jeszcze go umeblować. Wszystkie wieże zostały wyposażone w schody. Tymi schodami można dotrzeć na górę, na samą górę. Można wyjść sobie tutaj na balkon, który zresztą naprawdę jest dwukrotnie większy niż wcześniej był. To okno muszę powiększyć, podnieść jeszcze o dwa klocki do góry, żeby było dużo ładniejsze. Ale tak, już można sobie okolice obserwować jak najbardziej. Wejdę teraz wyżej, żebyście zobaczyli to, co zostało dobudowane. Czyli tutaj ta część. Można sobie wyjść na balkon i poobserwować okolice. Tutaj będę chciał zrobić takie jakby kościółki. Nie wiem, jak to powiedzieć normalnie. Czyli tak, takie jakby ząbki. No dachy takie, wiecie, i okna powiedzmy, nie wiem. Ile by tu weszło? Raz, dwa, trzy, cztery takie, no takie daszki. Zresztą zbuduję i zobaczycie, bo ja nawet nie potrafię tego nazwać. I co? I tutaj będzie oczywiście możliwe, że tutaj będą moje magazyny, ale jest też sugestia, żeby magazyny zrobić pod zamkiem w katakumbach, które będą zbudowane kiedyś tam niedługo. To jeszcze wszystko rozważymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie takie samo pomieszczenie muszę jeszcze tutaj w poprzek postawić, tak jak mówiłem wcześniej. I góra już będzie totalnie skończona. No, tyle. Teraz tak, z tamtej strony jest taras, o którym wspominałem. Można na wiochę oczywiście patrzeć z góry. Zobaczcie, król dogląda swoich wieśnioków. Oni wszyscy się w domach pochowali, bo król ich pozamykał, bo im odebrał wszystkie prawa i oni nie mają prawa robić nic poza handlem i chędożeniem się. I tyle. No, ale wydaje mi się, że niedługo pójdę do kopalni, chociaż nawet nie muszę, bo chyba węgla mam dużo.
Wezmę, zrobię masę pochodni i te pochodnie przeznaczę na rozświetlenie, totalne rozświetlenie wioski. Tak, żeby mi się żadne gunwa tam nie spawnowały. Kolejna opcja to jest taka, że glowstone również bardzo nam urozmaiciłby wioskę. Zaraz kopnę tego kota w dupę, skacze mi za klamkę łapie. Co ja mówiłem? A, że glowstone by się przydał, no fakt. Ten glowstone oczywiście trzeba zdobyć w netherze, a żeby dostać się do netheru, trzeba zrobić portal. I tutaj właśnie kolejna akcja taka, że portal zrobię w katakumbach pod zamkiem. Tak, tak zrobię. I tam będzie fajne miejsce na portal, będzie bardzo ładnie, będzie taki, wiecie, taki może ołtarzyk zrobimy z tym portalem i będzie klimacik, jak najbardziej będzie klimacik. Ja lubię przychodzić sobie do wioski i patrzeć na ten zamek, bo on naprawdę jest taki ogromny, jak się patrzy z tej wiochy, z tej dziury zabitej dechami i w ogóle zasypanej koblem. On tak cudnie tu wygląda, tak pięknie, jest taki wielki, tak imponujący. Ja lubię takie konstrukcje, ja już wielokrotnie to powtarzałem. Ja jestem fanem ogromnych konstrukcji, tylko realistycznych ogromnych konstrukcji, a nie jakichś tam, wiecie, cudów na kółkach, co teraz jest modne na planet Minecraft, że się ledwo na mapach mieści. Takich realistycznych bardziej jestem fanem. I kurde, no jest super, jest elegancko, ale idzie noc, więc trzeba się przespać. I wiecie co, szczerze wam powiem, że chyba nie będzie źle, jak skończymy ten odcinek, a kolejny już poświęcimy na robienie czegoś. Tylko chciałbym się was zapytać, co wy byście polecili robić następnego. Co to ma być? Czy zajmiemy się jakby udrożnieniem wioski, oświetleniem jej i wypuszczeniem wieśniaków, czy zajmiemy się, bo pamiętajcie, naszym celem tutaj jest zdobycie 100 emeraldów. 100 emeraldów to jest taki achievement, który chcemy zdobyć. No śpi! Too many monsters. Nie ma monsters, no monsters. Stop shitting with me. There are no monsters. Kurde, jakieś cipy pod podłogą są. Dobra, to jak żyję na górę spać.
Chociaż może jak tu bym się położył, to może nikogo nie będzie. O, widzicie? Elegancko. No, także zasugerujcie mi, czym mam się zająć. Ja oczywiście zaraz po odcinku poczytam komentarze i jak najbardziej będę się nimi właśnie sugerował, co zrobimy w kolejnych odcinkach, bo to jest bardzo istotne, bo kolejna rzecz, którą będziemy robić, będzie prawdopodobnie zajmowała kilka odcinków, dlatego fajnie jest, żebyście i wy powiedzieli, co byście chcieli oglądać, bo już tyle tego jest, że sam się gubię. No, a fajnie jest, lubię, jak wy coś mówicie, a nie tylko oglądacie. Także do zobaczyska, oceniajcie zamek, piszcie, co robimy dalej i tyle. Pamiętajcie, że kolejne odcinki prawdopodobnie będą już cięte, tak jak było to zapowiadane jakiś czas temu i zrobione już nie raz. Tymczasem dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie ocenki, komentarze. Do zobaczyska w kolejnym materiale. Siemana, pa.